Biznes jest prosty. Gdzie i jak szukać klientów naszego biznesu? Jak pozyskać klientów w czasach, gdzie wszystkiego jest już na pęczki? Tysiące firm zadaje sobie to pytanie każdego dnia. Najczęściej wybieranym sposobem wśród mikro i małych przedsiębiorców na przyciągnięcie konsumenta jest obniżenie ceny i czekanie, aż klient się o tym dowie lub po prostu promowanie niskiej ceny. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że większość tych firm już na starcie buduje sobie markę firmy taniej i przyciąga klientów, którzy chcą niewielkim kosztem zakupić towar. Uwierzcie mi jednak, że nie wszyscy chcą tanio. Na YouTube udostępniłem film pod tytułem Czy cena naprawdę ma znaczenie?, który odpowiada, że cena jest ostatnim z naszych argumentów, którym powinniśmy manipulować, aby pozyskać klientów. W większości przypadków konkurowanie ceną kończy się niską rentownością firmy lub co gorsza długami, a także w wielu przypadkach obniżeniem jakości naszego produktu lub usługi, a tego byśmy chyba nie chcieli. W zależności od profilu działalności czasami trzeba zainwestować w pozycjonowanie strony, czasami w banery reklamowe. Wielokrotnie wystarczy wykorzystać swój telefon i podzwonić do potencjalnych klientów. Bardzo ważne jest, abyśmy sprecyzowali naszego klienta docelowego. Więcej na ten temat ukaże się w poście Skrypt identyfikacji klienta. Pozwala nam to na maksymalnie precyzyjne kierowanie reklamy do osób, które z największym prawdopodobieństwem kupią od nas produkt lub usługę. Możemy dzięki temu zaoszczędzić trochę kasy na reklamę i marketing. Wiecie dlaczego Lamborghini nie reklamuje się w telewizji w godzinach największej oglądalności? Wtedy, kiedy oglądamy reklamy alkoholi, produktów spożywczych czy sieci telefonii komórkowej. Przecież ich z całą pewnością stać na emisję w najdroższym czasie antenowym. Odpowiedź jest dość banalna. W precyzowaniu klienta docelowego najprawdopodobniej wyszło im, że ludzie kupujący Lamborghini nie kupują go za namową reklamy w telewizji albo nawet nie oglądają telewizji, bo nie mają czasu. Takie wnioski możliwe są tylko po dokładnym opisaniu naszego klienta. Masz problem z określeniem swojego klienta? Napisz do mnie maila. Marcin Ujejski, dziewiętnastego października dwa tysiące piętnastego roku. Czytał Mateusz Dudek.